Strzaki. Do usłyszenia już dziś po 8:00. Radosne chwile.
Pod górę. Jak będziemy z powrotem, to już będziemy po prostu jechać. Będziemy, mnie nogi będą bolały, jak jutro pójdę.
Elektrykiem pod górę, fajna sprawa. No nie, Dawid?
Tak, tak.
To jest to. Dziewicze, zimne, górskie. My tu gadu gadu z Dawidem, a tu taki widok się ukazuje.
No, idziemy. Pomalutku sobie to.
Jak ktoś odważny i ma mięśnie jako takie i siłę, to może sobie zabrać do schroniska pod Rysami pakunek za darmo. Później kawka czy jakieś piwko. Ciekawa sprawa. Gites. Reklama w Tatrach musi być. Dawid reklamuje co innego. Ja reklamuję co innego. Jest przepięknie. W drodze. I niebiesko. Szabi staw. Cudo.
Prawdziwy! Prawdziwy.
Zakosiki. I do góry. Siup. Ku schronisku pod Rysami. Trochę się żelkujemy. No, jest pięknie. Można poprawić grzywkę. Trochę mgiełki. Trochę słoneczka. Też jest.
Kość płynął to.
I schronisko pod Rysami. 6 butelek wody wytachany, więc jest nagroda pod schroniskiem. Bezalkoholowe piwko. Zimne, fajne.
Patrzymy sobie z Dawidem w stronę tamtą. I tak sobie człowiek uzmysławia, jaki jest mały, jacy jesteśmy mali. Niesamowite. Potęga gór. Cudo. Podejście. Uwaga, uwaga, weszliśmy na Tatry. Na Tatry, na Rysy od strony słowackiej. Może widoków jakiś, o, tam z tyłu za nami jest pięknie, ale jest fajnie ogólnie. Nie ma dużo ludzi. Dawid mówi, że wyjdziemy z powrotem. Zobaczymy, co będzie, ale jest pięknie.
Że prędzej widoki będą lepsze, bo dzisiaj troszkę mgły.
Pozdrawiamy. Tu jest. Jest. Są rysy zdobyte, są emocje.
A, w sensie, że na tamtym.
Jest fajnie. Jeszcze tam pewnie uderzymy na szczyt słowacki.
Dobra.
Okej. No z Dawidem tu stoimy, kurde, zastanawiamy się, co robić teraz.
Schodzić czy zostać?
Co robimy? <laughs> Idziemy chyba do tego, powoli, do Szarotki, nie? Schodzimy. Kurde, daję tu czadu wszystko. Zrobiło się mgliście, ale jest, klimat jest super. Także polecałem wszystkim takie wejścia. Ściągam okulary, bo nic nie widzę, jak nagrywam. Na dobre zakończenie. Jest kawa? Jest kawa.
Dla niedowiarków. Czy to na pewno kawa? Coś i czarnego to chyba kawa. Daj kupnąć jeszcze.
<laughs> Żartowni się. <laughs> Można się przejechać autobusem, jak ktoś chce. A tak naprawdę są tutaj wypisane wysokości poszczególnych wzniesień, szczytów. A tam jest ubikacja, słynna ubikacja z najpiękniejszym widokiem w Tatrach, ale to już pewnie na spokojnie, bo kolejka jest, a my chcemy też zejść, chcemy jeszcze coś zjeść. Więc następnym razem wrócimy do ubikacji za potrzebą. Hej, hej. Żegnamy schronisko pod Rysami. Schodzimy. Dziękujemy za obejrzenie filmiku z wejścia na Rysy od strony słowackiej. Do zobaczenia na szlaku. Hej, hej. A my dalej swoje. Schodzimy w dół. <laughs>